Doktor chodzi po polu bitwy, patrzy po rannych. Jeden leży i trzyma się za brzuch. Doktor pyta, boli pana? A tamten nie. Tylko jak się śmieje.
Pan nie stąd.
Co to za miejsce?
A, widzę, że pan tutaj u nas służbowo.
Mam wrażenie, że już się kiedyś spotkaliśmy.
Kim jest Mike? Dlaczego zginął?
Zdjęcia policyjne będą ci potrzebne. Czekają na ciebie.
Wszyscy widzieli.
Chwilowo jest pan naszym najważniejszym gościem.
Weź się do roboty, detektywie. Załatw to.
Kończymy z nim, szefie.
Spokojnie. Nie będziemy się przecież tutaj strzelać po nocy.
Zapraszam.